Halo, halo, witam bardzo serdecznie z tej strony Lemur i witam was w świątecznym, specjalnym odcinku. Dzisiaj chciałbym wam złożyć życzenia, jak i inni moi znajomi, więc...
Pada śnieg, suną sanki, jest renifer i bałwanki, śnieżki z nieba spadają, życzenia zdrowych świąt składają. Niech te święta będą wyjątkowe, a prezenty odlotowe, yo!
Białe wąsy, biała broda, tylko śniegu nie ma, szkoda. Iskry, iskry sypią się spod sań, po asfalcie pędzi drań. Spieszył się, bo pusto w worku, ale teraz stoi w korku. Wesołych świąt!
Wesołych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia, góry prezentów oraz szalonego Sylwestra, a w nowym roku spełnienia marzeń.
Niech magiczna moc wigilijnego wieczoru przyniesie spokój i radość, a nowy rok obdaruje pomyślnością i szczęściem. Najpiękniejszych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Niech te święta tak wspaniałe będą jakby całe jakby z bajek. Niechaj gwiazdka z nieba leci, niechaj Mikołaj tuli dzieci. Biały puch niech z góry spada, niechaj piesek w nocy gada. Niech choinka pachnie pięknie, no i radość będzie wszędzie. Życzę Wam wielkiej ilości pieniędzy, dobrze spędzonych świąt z najbliższą rodziną. Akuś.
Śniegu po kolana, pod obrusem siana, prezentów pod choinką, świąt z kochaną rodzinką, życzy Azowski.
Z okazji Bożego Narodzenia składam Wam serdecznie życzenia. Niech Wam święta miłe będą i żeby Wam było dobrze i przyjemnie.
Wesołych świąt, dużo uśmiechu, miłości, radości, szczęścia i wrażliwości.
Wszystkiego co najlepsze w każdym dniu nadchodzącego nowego roku oraz serdecznych życzeń wielu radosnych doznań.
Dużo szczęścia, zdrowia i powodzenia to tradycyjne najszczersze życzenia. Wesołych świąt i roku szczęśliwego, niech obficie da co ma najlepszego.
I także ja życzę wesołych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia, góry prezentów oraz szalonego Sylwestra. A w nowym roku spełnienia marzeń. Życzy PanLemur. No i oczywiście mój montażysta. Więc do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnych odcinkach i wesołych świąt.